Witam serdecznie wszystkich Lego fanów. Zapraszam na dwudzieste trzecie okienko kalendarza. Dobra, szukamy dwudziestego trzeciego. Aha, dwudzieste trzecie na samym dole. No tak. Myślę, że będzie tutaj skuter śnieżny. Zobaczmy, no, tak jak mówiłem. No muszę powiedzieć, że, że jest to naprawdę fajna konstrukcja. Yy, jakby to nazwać, yy, taka dosyć duża jak na kalendarz adwentowy, coś takiego yy, mogłoby być na przykład yy, w polibagu i byłoby ok. A tutaj dostajemy to w okienku. Yy, bardzo fajnie. Dobra. Fajne elementy płozów. Yy, tutaj znowu te płozy, no fajne one są. Jest to bardzo ładny skuter śnieżny. Fajne te płozy. I myślę, że fajnie można tu umieścić alpinistę. Chociaż, a właśnie tutaj na stojąco się nim steruje. Bo myślałem, że na siedząco wtedy byłby problem, żeby on tu siedział przez plecak, a tak to jest ok, że na stojąco jeszcze się upewnię. Nie, coś, coś... Nie, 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 źle zbudowałem. Yy, powinno się rzeczywiście na siedząco. Aj, czasem jednak te błędy mi się zdarzają. Myślę, że nie tylko mi. Dobra. Tak to powinno być przesunięte. Ok. I teraz na siedząco. Ale i tak nam się zmieścił mimo tego plecaka. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. To byłby naprawdę świetny polibag na przykład w tamtych czasach. Ale, o, ale Lego postanowiło, że pomysł na ten skuter umieści w kalendarzu. I bardzo fajnie i dzięki temu mogę teraz się nim cieszyć. To już w sumie wiadomo, co będzie w następnym okienku kalendarza. Bo nie mamy jeszcze bałwana i tego ludzika, więc oni będą obaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia.